Bardzo przyjemna jest świadomość, że książka, o której będziesz nagrywał, to znaczy, <laughs> o której ja będę nagrywał, jest na poziomie fabuły na tyle interesująca i charakterystyczna, że nie musisz dokładać od siebie jakoś bardzo dużo, żeby to jej pierwotne opisanie w filmie brzmiało w miarę interesująco. Czasami to jest problem, na przykład przy okazji um, Filarów Ziemi. Kena Folletta trochę tak było, no bo nie zagłębiając się w ogromne detale, trochę ciężko jest przedstawić powieść historyczną o budowaniu katedry jakoś niezwykle, wiecie, zajmująco. Natomiast tutaj wydaje mi się, że tego problemu nie ma, mogę to nawet zrobić e, za pomocą krótkiej scenki rodzajowej.
Witaj mój niecny i oślizgły kompanie. Czy nie czujesz palącej potrzeby zrobienia czegoś pożałowania godnego? A może nawet nielegalnego?
O tak, to zaiste świetny pomysł, przyjacielu. A może by tak jeszcze wziąć tego zupełnie przypadkowo leżącego w pobliżu baseballa i tak na przykład... Hmm? Co? Co?
Co?
Co, co to?
Gdzie? Ale?
Halo, halo, tu policja. Znaczy ten. Tu kosmici. Apeluję do ludzkości, porzućcie świrowanie pawiana i zaprzestańcie wszelkich niesnasek. Koniec komunikatu. Co tam mówisz, Wojtusiu? Chcesz coś powiedzieć? No jasne, że tak, mikrofon jest tutaj i jak się to mówi, the floor is yours.
Hamuj się, kur...
Arthur C. Clarke to jeden z najważniejszych pisarzy science fiction w historii, którego można w jednym rzędzie stawiać z Heinleinem, Asimovem, Wellsem i innymi wielkimi e, tego gatunku. I nawet jeżeli nie kojarzycie go bezpośrednio, to prawdopodobnie kojarzycie jego najbardziej znane dzieło, albo też jest taka szansa, że kojarzycie adaptację jego najbardziej znanego dzieła, e, czyli Odyseję Kosmiczną. Konkretnie to dwa tysiące jeden Odyseja Kosmiczna, którą w sześćdziesiątym ósmym roku wyreżyserował Stanley Kubrick.
Tak dla kontekstu to nie jest jedyna Odyseja Kosmiczna, bo łącznie były cztery. dwa tysiące jeden, dwa tysiące dziesięć, dwa tysiące sześćdziesiąt jeden i trzy tysiące jeden. Ale nie o tym dzisiaj, dzisiaj o jednej chyba z jego pierwszych powieści. Powieści, która ukazała się w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku, która jest jedną z moich ulubionych książek science fiction, czyli Koniec dzieciństwa. Co ciekawe, to jest książka, którą pierwotnie chciał um, zekranizować Kubrick, zanim jednak koniec końców zdecydował się na Odyseję Kosmiczną. I to była dla mnie zawsze książka niesamowicie interesująca na poziomie konceptu, który z jednej strony jest czymś, co wydaje się bardzo oczywiste, znaczy jest czymś, co moglibyśmy pomyśleć, widzieliśmy w popkulturze już wiele, wiele razy, ale jest to bardzo nietypowe podejście do znanego już motywu, czyli do motywu pierwszego kontaktu łamane na inwazję obcych, bo o tym jest ta książka. To jest jedna z tych książek, które dzieją się pod koniec dwudziestego wieku, bo autor też pisał ją w latach pięćdziesiątych, więc no już um, przeskoczyliśmy delikatnie to, co dzieje się na początku tej książki. E, I koncept wygląda tak. Mamy rywalizację Związku Radzieckiego i Stanów Zjednoczonych o to, kto wyśle pierwszy statek kosmiczny na orbitę. Natomiast ta rywalizacja zostaje przerwana bardzo, <laughs> bardzo subtelną i delikatną rzeczą. Mianowicie nad większością wielkich miast na Ziemi w jednym momencie praktycznie pojawiają się statki kosmitów. Nie pamiętam szczerze, jak w polskiej wersji e, to było przetłumaczone, czy to byli nadzorujący? Być może. Albo zwierzchnicy? Chyba zwierzchnicy, tak. The Overseer. Nie, The Overlord. Zwierzchnicy, tak. Um, I wbrew temu, co możecie sobie wyobrażać, to nie jest tak, że kosmici atakują Ziemię, chociaż jest nam bardzo dobitnie zaznaczone to, że mogliby to zrobić, że oni są na poziomie technologicznym tak wysoko nad tym przedstawionym obrazem społeczeństwa, że to nie byłby żaden problem dla nich. Natomiast robią coś innego, to znaczy oświadczają wszem i wobec, że no, nazywając rzecz po imieniu, przejmują kontrolę nad Ziemią, ponieważ nie chcą, żeby ludzkość wyginęła, więc dają Ziemianom proste zadanie. Mają doprowadzić do pokoju, mają zaprzestać wszelkich wojen, mają sprawić, żeby zakończył się głód, a oni sami ujawnią się za pięćdziesiąt lat, kiedy ludzkość już będzie na tyle oswojona z tą myślą, że no, są tutaj kosmici, de facto to oni sprawują e, władzę, nadzorują wszystkim, co na Ziemi się dzieje. I nie jest specjalnym spoilerem, a wydaje mi się, że nawet polski wydawca nie, nie ukrywa tego w opisie, że to się udaje, że faktycznie nastaje era dobrobytu, pokoju i wydaje się, że ludzkość pokonuje to wszystko, z czym walczyła od niepamiętnych czasów.
I tu pojawia się najlepszy element tej książki, czyli pytanie, czy to dobrze i dlaczego? Dlaczego ci kosmici to robią, jaki mają cel? I cały ten proces obserwujemy na kilku etapach, które są czasowo od siebie oddzielone i w zasadzie nie chciałbym więcej zdradzać, bo to po pierwsze nie jest jakaś bardzo długa książka, nie wiem ile ma w polskim wydaniu, wydaje mi się, że nie ma nawet trzystu stron, a uważam, że to jest książka, która mimo tych siedemdziesięciu lat ciągle jest warta przeczytania. To znaczy, ja jestem zwykle zdystansowany, kiedy słyszę, że no, jakaś książka science fiction, czy generalnie jakaś książka jest bardzo aktualna i tematy są bardzo aktualne, nawet po tych kilkudziesięciu latach. Nie wiem, czy bym traktował jakoś bardzo aktualnie tę książkę, chociaż są takie motywy, yy, które... Myślę, że gdybym czytał tę książkę na przykład te, no nie wiem, trzy lata temu w trakcie yy, pandemii, to to by było całkiem interesujące do rozpatrywania. Yy, natomiast ta książka zadaje na tyle interesujące pytania, yy, że ona faktycznie pobudza do myślenia. I to też brzmi banalnie, ale Clarke bardzo interesująco podchodzi do całego tematu inwazji kosmitów i bardzo interesująco podchodzi do tematu tego faktycznego pokonywania wszelkich przeszkód, które ludzkość przed sobą ma. To znaczy, czy to nie jest trochę tak, że jeżeli wyeliminujemy wszystko, co jest złe na świecie, każde potencjalne zagrożenie, każdą niesprawiedliwość, każdy problem, to trochę nie przestaniemy być ludźmi. To trochę stracimy, mimo tego, że na papierze to by się wydawało fantastyczne, czy trochę nie stracimy to, co czyni nas ludźmi? Czy nie przestaniemy się rozwijać? Czy nie upadniemy twórczo? A, i to jest taki motyw, który mi się bardzo mocno zawsze kojarzył z eksperymentem, który został przeprowadzony chyba jakieś piętnaście lat po napisaniu tej książki. Um, I to się nazywało eksperyment Calhouna, Calhouna, nie pamiętam jak to się czyta. E, Mysia utopia inaczej. E, I to był eksperyment polegający na tym, że do zamkniętego pomieszczenia wprowadzono e, cztery pary myszy i stworzono im idealne warunki do rozwoju. Miały zapewnione wszystko, nie były, nie było żadnych zagrożeń, nie brakowało im jedzenia, wody, budulca, przestrzeni, temperatura. Miały zapewnione wszystkie leki, które potencjalnie mogłyby być potrzebne. Wszystko było dobrze. I to jest eksperyment, który trwał kilka lat, bodajże cztery, może z kawałkiem. I koniec końców podzielono go na cztery fazy. Pierwsza to była ta faza, kiedy myszy były jeszcze trochę nieufne, zaczynały dzielić terytorium. Druga faza to była faza, gdzie wykształciły się osobniki dominujące. Myszy dużo chętniej kopulowały i po tym nastała faza stagnacji. Tak się to chyba nazywało. To był ten okres, kiedy samice robiły się dużo bardziej agresywne, odrzucały swoje dzieci, zanikała ta agresja u mężczyzn, u samców. No i na końcu myszy zaczęły wymierać w tej ostatniej fazie, która trwała tam najdłużej, bo jakieś tysiąc dni. I całkiem podobnych tematów dotyczy ta książka. Ona idzie krok dalej, jeżeli chodzi o końcową konkluzję, bym powiedział, ale dla mnie to jest jeden z najbardziej przykrych i przez to właśnie interesujących obrazów utopii. Jak myślicie sobie o literaturze science fiction, to zwykle macie dystopię. Natomiast utopii jest bardzo mało. A tutaj mamy utopię, która robi się bardzo depresyjna i, i przykra. Mimo że na papierze nie powinna taka być, bo ludzkość ma zapewnione wszystko, czego tylko mogłaby chcieć i potrzebować. No i macie ten dodatkowy smaczek w postaci tej intrygi, tej zagadki, która być może na poziomie takiej czystej fabuły jest głównym motorem napędowym, czyli to dlaczego. Dlaczego ci obcy się pojawili, dlaczego akurat teraz i dlaczego robią to, co robią, no bo przecież muszą mieć jakiś cel, to nie jest tak, że oni tam po prostu nagle sobie stwierdzili, że uratują ludzkość. Czy tak jest, czy tak nie jest? Bohaterowie mają całkiem dużo czasu, żeby dojść do pewnych wniosków. Ta książka trwa wiele, wiele lat, jest podzielona na trzy części i to też jest całkiem dobry element, całkiem, świetny element. To, że obserwujemy ten postęp ludzkości, obserwujemy to, jak ludzkość zmienia swoje patrzenie na sytuację, w której się znalazła. Z początkowego strachu do tego, co następuje. Później oczywiście pojawiają się też jacyś ludzie, którzy są no, niespecjalnie zadowoleni, albo są podejrzliwi, albo też zadają sobie masę innych pytań. I to prowadzi do zakończenia, które jest świetne. I wydaje mi się, że książka taka jak ta jednak potrzebowała dobrego zakończenia. Gdyby zakończenie nie było dobre, to nawet te wszystkie obserwacje i pomysły Clarke'a z poprzednich dwustu iluś tam stron nie wypadłyby tak interesująco, kiedy mielibyśmy w głowie to, że ta ogólna konkluzja tej całej pokojowej inwazji była słaba, a nie jest. Zakończenie jest świetne. Jest mocne i to jest jeden z, jedno z tych zakończeń, gdzie odkładacie książkę i ono wam siedzi w głowie i myślicie o nim i wracacie do niego i przez parę dni przynajmniej ono wam będzie wracało do głowy, myślę, regularnie. Myślę, że w ogóle gdybym robił jakiś ranking moich ulubionych zakończeń książkowych w literaturze ogólnie, to pierwsza dziesiątka to jest bardzo realne, że ta książka by się tam znalazła. Chociaż równocześnie wydaje mi się, że dużą siłą tej książki jest to, że pewne obserwacje, um, takie socjologiczne obserwacje Clarke'a, to są tego typu obserwacje, z którymi można dyskutować i można się nie zgadzać. I to jest ciekawe. I wydaje mi się, że no wiecie, to trochę ciężko, żeby um, książka, która ma ponad siedemdziesiąt lat, tak nagle wróciła do mainstreamu. Chociaż wiem, że był serial, ale wydaje mi się, że dyskusje na temat tego, co tutaj się dzieje, mogłyby być również bardzo, bardzo ciekawe. Zastanawiam się, co mogę powiedzieć o języku Clarke'a. Um, jest czasami tak, że czytając klasyczne teksty science fiction ciężko jest mi się emocjonalnie związać z historią a, przez język. Wydaje mi się, że tutaj język mi nie przeszkadzał. Raczej nie jest to moja ulubiona językowo książka, ale wydaje mi się, że jestem w stanie wymienić kilka, nawet kilkanaście albo kilkadziesiąt książek science fiction z głowy, gdzie język, którym posługuje się autor A, B lub C, stanowi dużo większą przeszkodę w cieszeniu się z całości lektury. Tym niemniej trzeba sobie powiedzieć, że Trochę tak było w latach, no powiedzmy od tych pięćdziesiątych, sześćdziesiątych, w tym takim kultowym, klasycznym, bardziej klasycznym science fiction, nie kultowym, znaczy kultowym też. Chodzi mi o to, że wielu autorów bardziej skupiało się na konceptach, na pomysłach i na ich realizacji, niż na bohaterach. I wydaje mi się, że to na przykład trochę po Asimowie widać. Um, uważam, że trochę tak jest w tej książce, że ciężko wam będzie jakoś mocno się związać z którąś postacią. E, I, i to jest jedna z tych książek, które no wydaje mi się, że czyta się raczej dla fabuły, a nie dla bohaterów. To nie jest tak, że to są jakieś irytujące jednostki, to nie jest tak, że one was wybijają z historii, czy życie im źle. Natomiast ja się opałem na tym, że jednak interesuje mnie bardziej ten większy obraz, bardziej stan całej ludzkości, niż to, co się przytrafia pojedynczym bohaterom, jednostkom. Poza tym myślę, że to też część z was może już wywnioskować. Jak już powiedziałem, dużo lat mija w tej książce. Obserwujemy całą sytuację przez wiele dekad i więc logiczne jest to, że no, zmieniamy bohaterów. To nie jest tak, że jesteśmy z jedną grupą bohaterów przez cały czas. Podobnie trochę było w książce Asimowa Równi Bogom. Tam też bohaterów e, zmienialiśmy. I być może to będzie komuś przeszkadzało. E, mi niespecjalnie przeszkadzało. Być może gdybym związał się z którąś konkretną grupą albo z którąś konkretną postacią mocniej, to wtedy bym, wtedy bym się czuł słabiej z tym. Natomiast tutaj tak nie było. Zwracałem uwagę na większy obraz i trochę myślę jednak czuć, że w tej historii postacie są bardziej narzędziami w rękach autora, yy, które mają wam powiedzieć pewne rzeczy, czy rzucić jakieś inne światło na pewien temat, niż takimi faktycznie bohaterami z krwi i kości. No i też wydaje mi się, że to nie jest najcięższa książka science fiction. To znaczy jest to, wydaje mi się, całkiem sensowne miejsce, w którym można zacząć ten gatunek poznawać. W ogóle wydaje mi się, że science fiction, które skupia się bardziej na kwestiach socjologicznych, społecznych, psychologicznych, to jest coś, w co łatwiej jest wejść niż w jakiegoś, powiedzmy, ciężkiego Asimowa, czy science fiction, które mocno skupia się na fizyce, technologii, matematyce, a są takie twory. Więc ta książka wydaje mi się naprawdę niezła na start. Jasne, można mówić o tym, że no jest to książka, która ma te siedemdziesiąt lat, więc pewne mm, wyobrażenie świata już się delikatnie zestarzało. Jasne, trzeba mieć w głowie kontekst, kiedy ta książka powstawała, ale uważam, że na tym takim uniwersalnym poziomie fabularnym, jeżeli chodzi o pytania, które ta książka zadaje na temat ludzkości, ewolucji, wchodzenia na jakiś taki wyższy poziom ewolucyjny, to to ciągle jest bardzo interesująca historia. Historia, która ma również wystarczająco dużo takich prostych elementów, które was chwytają, jak na przykład właśnie ta cała zagadka związana z y, obcymi, dlaczego oni robią te rzeczy. Więc nawet jeżeli nie będziecie specjalnie mocno chcieli zastanawiać się nad kondycją społeczeństwa i analizować to, co Arthur C. Clarke tutaj prezentuje, to myślę, że jest spora szansa, że po prostu będziecie zainteresowani zagadką związaną z obcymi. No i też umówmy się, to jest takie wyobrażenie inwazji obcych, którego raczej nie doświadczycie specjalnie często. Zwykle jak myślicie sobie inwazja obcych, to macie pewnie w głowie scenariusz typu Wojna Światów Wellsa. Po prostu statki kosmiczne przybywają na Ziemię i my z nimi walczymy. Natomiast tutaj mamy ten motyw pokazany w zupełnie inny sposób. Co w ogóle jest interesujące, bo to sprawia, że książka, która ma te siedemdziesiąt lat, ciągle wydaje się świeża. Jest klimatyczna. Uważam, że to jest bardzo klimatyczny tytuł i nie zajmie wam dużo czasu. To nie jest książka na parę tygodni, to jest książka, jeżeli się wciągniecie na dwa trzy dni. Jak mówię, ja jestem delikatnie nieobiektywny, bo e, pierwszy kontakt to jest jeden z moich ulubionych podgatunków science fiction, czy jeden z moich ulubionych motywów science fiction. Ja uwielbiam motyw znajdowania wspólnego języka, czy tego pierwszego spotkania ludzkości z jakimś obcym bytem, obcą rasą. To to mnie zawsze bardzo trafia. A to jest jedno z moich ulubionych podejść um, do, do tego tematu. Jak już powiedziałem, dla mnie to nie jest książka, która ma jakieś wybitne portrety psychologiczne jednostek. To nie jest książka o pojedynczych bohaterach. Natomiast to jest świetna książka o ludzkości, to jest świetna książka, która porusza temat ludzkości, porusza temat tego, co znaczy być człowiekiem, czy kiedy tą taką jednostkowość zatracimy, kiedy rozwój cywilizacyjny będzie zbyt duży, to czy nie zatracimy trochę siebie. Być może ktoś mógłby to traktować jako jakiś taki współczesny komentarz na temat globalizacji, e, tak łatwego dostępu do wszystkiego, otwierania granic, ale to wydaje mi się, że w tamtych czasach raczej nie o to chodziło Clarke'owi, chociaż jakby to też jest duża siła książki science fiction, że możemy po tych wielu, wielu latach odczytywać pewne motywy, e, pewne rzeczy trochę inaczej, bazując na tym, jak obecnie wygląda nasz świat. Ta książka strasznie mi siedziała w głowie, kiedy ją skończyłem i czułem jakąś taką potrzebę wygadania się, tym bardziej, że wspominałem czasami, że to jest jedna z pewnie pięciu, sześciu moich ulubionych książek science fiction, a nigdy o niej dłużej nie powiedziałem nic w osobnym filmie. A, i to jest książka, którą bym bardziej opisał, opisał jako, określił jako fascynującą, że odczuwasz to takie bardzo pierwotne zainteresowanie, zaciekawienie pewnymi motywami i, i zaczynasz o nich myśleć. I właśnie dlatego ta książka ci siedzi w głowie, przynajmniej mi siedziała po skończeniu jej. E, pewnie dla wielu to będzie dość przykre i depresyjne doświadczenie, bo być może ktoś odbiera te książki tak, że no wiecie, jeżeli mamy temat, jakby nie było związany z całością ludzkości, e, z ludzkością jako ludzkością całą, e, to być może ktoś odbierze dużo bardziej personalnie to, co tutaj się dzieje i przez to będzie mu przykro. Jakby byłem w stanie to zrozumieć. To raczej jest w wielu momentach mocne doświadczenie, szczególnie jeżeli ktoś bardzo personalnie bierze rzeczy, które widzi w książce. I też wydaje mi się, że sporo osób Interesująco interpretuje doś- te doświadczenie, interesująco interpretuje zakończenie. Wydaje mi się, że dużo osób podchodzi do niego trochę inaczej niż powinno się podchodzić. Dużo bardziej pozytywnie niż powinno się podchodzić. Natomiast tutaj więcej nie zdradzę, bo uważam, że to jest coś, co jeżeli was wystarczająco mocno interesuje, warto poznać samemu. Ponadto nawet jeżeli wam się nie spodoba i będziecie czytać to z taką myślą byle do końca, to i tak nie stracicie dużo czasu. To jest książka, jak już powiedziałem, na dwa trzy dni maksymalnie, którą ja osobiście bardzo polecam. Ciągle jest to jedna z moich ulubionych książek science fiction. A w tym filmie to by było na tyle. Dziękuję każdemu, kto dotrwał do tego momentu. Pozdrawiam was bardzo gorąco i do następnego. Cześć!